Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat F N A F, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Kuby. Bleifox, dlaczego we F N A F dwa jest Shadow Freddy i Shadow Bonnie, a Shadow Chiki nie ma? Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam. I Shadow Animatroniki są to symbole zabitych pracowników w sprężynowych kostiumach. A z racji tego, że nie istniał taki animatronik jak sprężynowa Chica i żaden pracownik w niej nie występował, to nie było w ogóle żadnej opcji, że pracownik mógł umrzeć w takim kostiumie, który nigdy nie powstał. Kolejne pytanie od Wolstak. Skoro jak mówiłeś, że ciało Aftona wydzieliło Remnant podczas śmierci w Springtrapie, to inni pracownicy, którzy zginęli w Springtrapie, też musieli go wydzielić. Ciało wyjęto i nie doszło do opętania, czyli jeśli wyjąć ciało Aftona, jego dusza byłaby wolna. Pozdrawiam. Ja też się pozdrawiam i nie do końca wiadomo, jak to jest właśnie z uwolnieniem duszy Williama Aftona, ale z tego co nam wiadomo, umarło prawdopodobnie tylko dwóch pracowników, z czego właśnie w Spring Bonnim umarł tylko jeden człowiek i był to właśnie William Afton. Kolejne pytanie od Jana. Dlaczego we F N A F dwa maska Freddy'ego działa na Toy Freddy'ego i Old Freddy'ego? A to dlatego, bo nieważne jak, jaki to jest animatronik, jeśli posiada on system rozpoznawania twarzy, to mechanika z maską Freddy'ego po prostu tego animatronika działa i ten animatronik widzi nas jako jednego ze swoich. Kolejne pytanie od Mati. Bleifox, mam teorię. Dziecko z F N A F cztery po śmierci stało się Nightmarem. Jednym z powodów jest to, że Nightmare'owi widać mózg. To, że przy Nightmare'ze jest widoczny mózg, jest to po prostu symbol tego, że dziecko zostało ugryzione w głowę przez Fredbeara. A sam ten animatronik, czyli Nightmare, jest symbolem tego, że dziecko umarło właśnie przez to ugryzienie. Kolejne pytanie od Wojtka. Bleifox, jak we F N A F cztery dziecko walczyło z Balloon Boyem, jak on powstał dopiero we F N A F dwa? W halloweenowej wersji F N A F cztery animatroniki takie jak Balloon Boy, Mangle i Marionetka są to animatroniki, które miały po prostu zostać w D L C pokazane, jakby wyglądały w wersji Nightmare, ale dziecko w ogóle nie wiedziało, że takie animatroniki kiedykolwiek powstały, bo do czasów dziania się F N A F cztery te animatroniki dziecko nigdy nie widziało na oczy. Okej, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobało i wpadajcie na naszą grupę na Discordzie, gdzie możecie wysłać fanarty i rozmawiać z różnymi ludźmi na, na różnych kanałach na różne tematy. Serdecznie zapraszam, a ja kończę ten odcinek, więc na razie trzymajcie się i cześć!